Dzisiaj pokażę Ci, jak przygotować dane do analizowania w ten sposób, aby każda pojedyncza odpowiedź, która znajduje się w kolumnie B, znalazła się w osobnej komórce. Pojedyncza odpowiedź, mam na myśli na przykład takie dane, pojedyncze przymiotniki albo zwroty, które określają cechę trenera. Na przykład posiada bardzo dużą wiedzę. To ma wylądować w osobnej komórce w kolumnie D. Mógłbym to zrobić korzystając z mechanizmu tekst jako kolumny, ale wówczas dołożyłbym sobie trochę pracy, bo w niektórych sytuacjach powstałyby dwie, w niektórych trzy, w niektórych pięć kolumn. Musiałbym te dane później kopiować, wklejać pod spodem, pozbywać się pustych komórek. Szybciej będzie skorzystać z pomocy Worda. Zaznaczam wszystkie te dane, klikam kontrol C, aby je skopiować, uruchomię Worda i w Wordzie wkleję te dane, korzystając z polecenia wklej specjalnie i zachowam tylko tekst. Teraz powiem Wordowi, że chciałbym, aby te miejsca, w których występuje przecinek i spacja, czyli na przykład tutaj, tutaj, tutaj i tak dalej, zamienił na entery, popularnie mówiąc, czyli fachowo mówiąc znaczniki końca akapitu. Word ma genialne możliwości zamieniania danych. Klikam kontrol H będąc w Wordzie, pojawi się okienko znajdowanie i zamienianie. W polu znajdź wpiszę przecinek spacja, a w polu zamień na chciałbym, aby tutaj Excel użył znacznika końca akapitu. Abym mógł to taki znacznik wstawić, to klikam w przycisk więcej, ustawiam kursor w polu zamień na i klikam w przycisk specjalne. Znak akapitu to jest pierwsza opcja na samej górze w tej rozwijanej liście. Wybieram, wówczas Word wstawił daszek P, to oznacza zwykły, popularnie mówiąc, Enter. Klikam zamień wszystko, aby wprowadzić te zmiany. Zobacz, sześćdziesiąt jeden takich zmian i te pozycje, które występowały w jednym wierszu, były oddzielone przecinkami, one są teraz pod spodem w osobnych wierszach. Zrobię jeszcze to samo dla takich pozycji, gdzie występował sam przecinek, czyli przecinek również zamieniam na Enter, popularnie mówiąc. Klikam również zamień wszystko. I jeszcze dwie zmiany Word wykonał. Teraz w Wordzie klikam kontrol A, kontrol C, aby te dane skopiować. Wracam do Excela i w Excelu w tej kolumnie D robię zwykłe wklej kontrol V i spójrz, dane znajdują się teraz w jednej kolumnie przygotowane do analizowania. Mogę teraz z tymi danymi zrobić, co mi się podoba.